Witam wszystkich. Dzisiaj opowiem o kolejnym zielonym czołgu z ruskiego Tech Tree. Na wstępie chciałbym podziękować Requitalowi za pożyczenie mi konta. Czołgiem tego odcinka jest czołg czwartego tieru, czyli T28. Mój pożyczony czołg ma akurat działo 85 mm F30, silnik taki jak w BT-7, czyli M17F o mocy 500 koni mechanicznych. No i tylko tym się różni od dopiero co kupionego T28. Pancerz, porównując go z odpowiednikami T28, czyli M3 z amerykańskiego drzewka i Panzer 3 z niemieckiego, jest wyjątkowo cienki. Plusy czołgu to stosunkowo dobra zwrotność, prędkość maksymalna 45 km na godzinę oraz świetne działo jak na ten tier 85 mm, które przebije spokojnie wszystkie piąte tiery i może dobrać się do pancerzy szóstych tierów. Wadami są długość i wysokość czołgu, przez co łatwiej w niego trafić, tekturowy pancerz oraz niska szybkostrzelność działa. Mimo wad jest to dobry czołg, który może wygrywać w pojedynkach z tierami piątymi, ale ze słabszym działem może mieć problem nawet z tierami czwartymi lub nawet trzecimi. Jak ktoś lubi zdobywać medale typu Stalowa Ściana czy Okupant, to ten czołg nie jest dla niego. Czołg jest chyba najlepszy w zdobywaniu medali. Wsparcie, snajper, ewentualnie nawet żołnierz i obrońca. Jednak ja bardziej od niego wolę amerykański M3 Lee oraz niemiecki Panzer 3, które mimo słabszego działa są naprawdę dobrymi czołgami. T28 fajnie wjeżdża się z tarana w inny czołg, ale przez to, że jest wysoki, to łatwo w niego trafić i cudem by było zrykoszetowanie od niego. No to by było na tyle. Dziękuję za uwagę oraz Requitalowi za konto. W następnym filmie opowiem o amerykańskim T29. Zapraszam.